Siemano widzowie, dzisiaj testujemy pojazd Solaris Urbino dwanaście Electric. Dodatkowo zrobiłem malowanie zakrzewskie. Link do modelu i malowania w komentarzu. Autobus jest bardzo ładnie wykonany w środku i na zewnątrz. Autobus zawiera ładny sterownik oraz przyciski, ładne szczegóły na dachu autobusu, dobre dźwięki oraz dobrze wykonaną bryłę, interaktywny sterownik oraz zmieniający się ekran główny na desce rozdzielczej. Na dodatek otwieralne logo Solarisa i w miejsce, gdzie jest herb gminy. Za chwilę odpalamy nasz pojazd. Możecie obejrzeć moją jazdę oraz dźwięki. Zaraz będzie pierwszy przystanek. Testujemy dźwięk otwierania i zamykania drzwi. Tutaj jest kolejny przystanek. Ja planuję stworzyć linię czternastkę z dworca P K P na lotnisko Warszawa-Radom.
Ten model oceniam bardzo dobrze. Pojazd ma ogromną ilość zalet. Względów wyglądu, dźwięków, technicznych oraz wykonania. Oceniam autobus na dziesięć na dziesięć. Jedyny minus za niewidzialne drzwi. Do widzenia.